Wiem, że bardzo to lubicie, więc oto kolejna kartka w moim ręku i na tej kartce znowu zapiszę wasze niki, czyli niki osób, które zostawią łapkę w górę pod tym odcinkiem, no i oprócz tego zostawią subika na moim kanale. Trzeba zrobić tylko te dwie rzeczy i w komentarzu napisać chcę być na kartce. Wybiorę koło dwudziestu osób i właśnie na tej karteczce was zapiszę i pokażę w kolejnych odcinkach. W dzisiejszym odcinku zrobimy coś grubego i pokażę wam sto największych bugów, glitchy, no ogólnie błędów w całym Brawl Stars, w historii Brawla, które serio miały miejsce. Bardzo ciężko było mi znaleźć aż sto takich ciekawych bugów, siedziałem nad tym parę dobrych godzin, żeby po prostu te bugi znaleźć, ale udało się. Polecam oglądać odcineczek od początku do końca, uwierzcie mi, że będzie ciekawie i myślę, że niektórych bugów na pewno nie znaliście, że one w ogóle kiedyś były w Brawlu. Ale zaczniemy sobie tak dosyć standardowo, czyli od czarnych postaci. Tego buga możecie kojarzyć, bo to jest jeden z najsłynniejszych bugów w Brawl Stars, czyli postacie, które zamieniały się z jakichś skinów, z kolorków na całe czarne i było widać im tylko i wyłącznie oczy, takie białe ślepia. No i generalnie to działało wszędzie, nie tylko w menu w lobby jak sobie staliście, ale też podczas gry. Normalnie takimi zadymiarzami graliście. Drugi bug to latający Frank i sami spójrzcie, jak to wyglądało, serio. Jeśli Gale postawił swój gadżet tornado i Frank w nie wszedł, to nagle się bugował, no i zostawał w powietrzu i nie mógł wrócić na mapkę i dalej chodzić. Kolejny bug dotyczy specjalnego takiego trybu, który miał mieć miejsce parę update'ów temu, czyli wyzwania hiperdoładowania. Gdzie to mieliśmy grać nowymi hiperdoładowaniami, no i jak zrobiliśmy ileś tam użyć tych hiperdoładowań, to mieliśmy dostać po prostu star dropa z hiperdoładowaniami. Twórcy nawet już go wprowadzili, żeby można było w to grać, ale nie dało się tam odpalić żadnej gierki. Gdy klikaliśmy, to wyskakiwał błąd, no i nie dało się grać. W ramach rekompensaty każdemu z nas dali po prostu darmowe hiperdoładowanie w sklepie. To dopiero trzy bugi przed nami, jeszcze dziewięćdziesiąt siedem i najciekawsze są przed nami, więc oglądajcie do końca, a jak możecie, wpiszcie szybciutko kodzik torii w sklepie Brawl Stars. Każda osoba, która ma wpisany mój kod i na przykład zakupi sobie jakiś pakiet klejnotów z moim kodzikiem, e, czy chociażby nowe megaboxy, zostanie pozdrowiona na moim odcinku. Tutaj wyślę maila, na którego wysłajcie nagranie lub screeny, jak coś z moim kodem kupujecie. Lecimy dalej, czas na Larry'ego i Loriego, jego zbugowany katalog. Za każdym razem, gdy wchodziliśmy sobie w nowości, klikaliśmy w Larry'ego, to były jakieś problemy i albo pokazywano nam dwóch Larrych i Lorich, albo na przykład dodawano tam jakieś dziwne części od innych skinów, jak wieżyczka od Jessie. No takich sytuacji było dużo i też na pewno to kojarzycie. Teraz znajdujemy się w sklepie i oferty, które tutaj są, są normalne. Możemy sobie wejść w te skiny i normalnie je kupić. A był taki moment, gdzie mieliśmy puste oferty w sklepie. Wszystko było tak jakby niewidzialne, nie dało się tam nic kupić, bo nie wiedzieliśmy, co kupujemy. To teraz muszę czas na Daryla, którego to ulta jak używaliśmy jakiś czas temu i chcieliśmy tym ultem przejechać przez wodę, no to zatrzymywaliśmy się na jej środku i po prostu się zaklinowywaliśmy. Nie mogliśmy dalej się ruszyć ani chodzić, byliśmy na środku wody. Jak mówimy o zaklinowaniu, no to pora o ten tryb z wielkim bossem, takim wielkim robotem, który to nas gonił i miał nas zabijać. Tylko problem w tym, że nieraz on się też bugował w ścianach, no i gdy sobie w nie wszedł, to później nie mógł z nich wyjść i mieliśmy darmową gierkę do wygrania, bo on w ogóle się nie ruszał, tak jakby. No i propos megaboxów, które są w sklepie, fajnie byłoby też powiedzieć o jakimś bugu z nimi związanym.
czterdzieści dziewięć megaboxów za czterdzieści dziewięć gemów w sklepie Brawl Stars. Twórcy chcieli dać ofertę, gdzie jeden megabox będzie kosztował czterdzieści dziewięć gemów, żeby był na przecenie. Ale ktoś się pomylił i przez przypadek wpisał też zamiast ilości gemów ilość tych megaboxów na czterdzieści dziewięć i mieliśmy wielką okazję, wielką przecenę, żeby w parę minut po prostu kupić tą ofertę. I jak zdążyliście w parę minut, to rzeczywiście dostawaliście czterdzieści dziewięć megaboxów za czterdzieści dziewięć gemów przez pomyłkę twórców. Jeśli chodzi o Showdowna, to jak wiecie, mamy tylko i wyłącznie solo i duo, ale patrzcie na ten filmik. To nie są żarty, mordeczki. Pewnego razu przez przypadek losowe osoby zrespiły się w trójkę na duo Showdownie i były razem w jednej drużynie. Serio, coś takiego miało miejsce, macie tutaj cały filmik z tego. E, był to dziwny błąd i oni normalnie do końca tej gry nawalali się w trzech, a reszta teamów była po dwa. Lecąc dalej, Sam, który wymazuje swój spray swoim ultem. Za każdym razem, gdy postawił spray i rzucił w niego swoją rękę, tą łapę, e, no to ten spray się wymazywał. Znajduję się teraz na alejce treningowej, jak widzicie wszędzie tutaj mam jakieś boty. A teraz pokazuję wam właśnie tutaj kolejny bug, gdzie tych botów nie było. Zobaczcie, normalnie sobie osoba chodziła i żadnego bota nie było widać, jakby były niewidzialne. Nie dlatego, że ta osoba je zabiła, tylko po prostu ich tam nie było, nie pokazywały się. Ale to jest największy hit. Patrzcie na tego kiełka, który przejął gadżet od Dynamike'a. Był taki lag, że zamiast kiełek mieć swój gadżet, to miał gadżet Dynamike'a, gdzie normalnie może skakać przy swoich strzałach. I zobaczcie, jak sobie hopsał, tak jak Dynamike. Jak już mowa o bugach przy gadżecie, to patrzcie na podwójnego ośmiobitowca, który przejął gadżet Leona, klonowanie. To jest gadżet normalnie do Leona, a takie coś mógł używać ośmiobit. Jeszcze ten ośmiobit tak śmiesznie szybko chodził. Nie mogło zabraknąć też wychodzenia poza mapkę na Brawl Ballu. W ogóle no to mi podesłał jeden z moich widzów, zobaczcie, jak to wyglądało. Następnie może szybko zbugowany pin. Jak widzicie, ta piłka miała takie dziwne tekstury na sobie, które zasłaniały trochę ekranu. A propos bugu tekstur, macie tutaj pokazany cały gameplay z całego czarnego Brawla, e, czyli tekstury, które się nie wczytały. Wyglądało to mega dziwnie, sami musicie przyznać. Pamiętacie na pewno Godzillę, tryb Godzilli, który był jakiś czas temu i była tam zaklinowana Godzilla. Gdy sobie graliśmy i Grey przyciągnął ją swoim gadżetem i ona wpadała w murek, to później nie mogła się ruszać i żeby się stamtąd wydostała, ktoś musiał ją zabić, inaczej nie było szans. Tutaj screen zbugowanych modyfikatorów w rankedach, to się działo nawet w tym sezonie, gdzie twórcy zdecydowali, że jednak nie dadzą żadnych modyfikatorów, a wcześniej mieli je w planach i dlatego powstały takie dziwne napisy tutaj. Teraz dobrze pewnie przez was znany bug, bo o nim ostatnio nagrywałem i on też był ostatnio, czyli zarodnikowy Cordelius, skinek, który normalnie kosztuje sto czterdzieści dziewięć gemów, ostatnio kosztował tylko dwadzieścia dziewięć przez parę minut, bo twórcy się pomylili z jego ceną, no i można było go kupić w bardzo niskiej cenie. Moim zdaniem jeden z największych bugów w historii, który dotyczył tutaj trybu pojedynki, czyli duelsy. Jak wybraliśmy danego zadymiarza i wbiliśmy nim do giereczki na duelsy na boty, na bitwie dla znajomych, to ta gierka się lagowała, nie mogliśmy się w ogóle ruszać i za każdym razem, gdy ona mijała, to włączała się kolejna gra. Nie dało się wyjść z Brawl Stars. A jak wychodziliście do głównego pulpitu swojego telefonu, wychodziliście z gry, wchodziliście znowu do Brawla, to dalej dawało was do tej gierki. Ludzie spędzali tam ponad sześćset rund, zanim twórcy Brawl Stars to naprawili. Nie mogli nic w tym czasie w Brawl Stars robić. Kolejna rzecz dotyczy sprayu, a dokładniej to zbugowanego sprayu Supercell Creators, czyli tego, którego tutaj mam ja i dostają go tylko osoby, które współpracują z Supercellem. Patrzcie, jak go sobie postawiam, to on przez chwilę się pokazuje, że się niby maluje, ale nic się nie stawia, tylko błyszczy.
Jest to zbugowany taki spray, który no nie da się nim nic namalować, nie? Następnie El Primo na Robo Rumble, tak chyba się ten tryb nazywał. Goniły nas tam roboty, były różne fale, miały nas rozwalić, my mieliśmy bronić, ale jak mieliśmy naładowanego ulta na El Primo i skoczyliśmy w środek właśnie ścianek, to one się rozwalały i El Primo był w takiej jakby zagrodzie i wszystkie boty szły w jego kierunku, ale ściany im przeszkadzały i nie mogły go zaatakować i się w tych ścianach bugowały. Przez to bez problemu można było wygrywać tą gierkę i robić w niej rekordy, jeśli chodzi o czas przetrwania. Kolejny bug będzie dotyczył Frankengroma, też już kiedyś wam o nim mówiłem. Otóż gdy ten skinek wychodził, to jego ult nie wyglądał tak, jak wygląda teraz, czyli że miał fajną animację, yy, tylko był on standardowym ultem takim, jakiego ma zwykły Grom. Było tak przez parę tygodni, dopiero po paru tygodniach twórcy dali mu normalnego ulta, bo okazało się, że ten ult na początku był niestosowny. Następnie pokazuję wam w tle filmik z mojego odcinka też jakiś czas temu, gdy były mutacje w Brawl Stars i jeszcze zanim one wyszły, to można już było je testować. Był taki sposób, że jak na duelsy wybraliście sobie specjalną postać i na początek w pierwszej rundzie deadliście, to później gdy odpalała się druga runda, no to ta postać miała mutację, mimo że jeszcze mutacje wtedy nie wbiły do gry, to one już normalnie wtedy działały na oczywiście bitwach dla znajomych. Tutaj filmik z zepsutego chodzenia Edgara, to było bardzo dziwne, chodził on tyłem, tak jakby dziwnie się ślizgał po tej mapce, no i serio, podczas normalnych gier takie coś było. Następnie zbugowana mapka, bo ona miała być cała w krzakach, a jak widzicie z prawej strony cała linia była bez krzaków, po całej linii ich tam nie było. Jak strzelaliśmy, to tam była taka jakby ścianka, która była niewidzialna, nie dało się tam w ogóle przejść. A tutaj oglądajcie zgliczowane tło podczas grania. Nie wiem, co tu się działo, jakieś banery reklamowe chyba latały po całej mapce i zasłaniały nam wszystko. Nie mogło tu zabraknąć podwójnego strzału Karla. Normalnie strzelaliście sobie Karlem i jego strzały leciały podwójnie. Mamy też rozszerzony ekran, co było naprawdę częstym bugiem i wiele osób miało ten problem, że jakoś tak dziwnie ten ekran się rozciągał. No naprawdę ciężko było tak grać. To teraz obczajcie na ten filmik. Minusowy gem przy kupowaniu. Jak chcieliście kupić jakąś emotkę właśnie esportową, to jak klikaliście, niby była normalna cena, ale później pokazywało wam minus jednego gema. Takie coś miało miejsce. Jak można kupić coś za minus jednego gema? Nie ogarniam. Oglądajcie ten odcinek do końca, bo najciekawsze bugi jeszcze przed nami, nawet nie jesteśmy w połowie. To teraz może dziwna Jessie, sami spójrzcie, jak ona wyglądała. To była normalna wersja Jessie, która się zbugowała, jej tekstury się źle wczytały. No i tak naprawdę wyglądała jak jakaś inna Jessie, jak jakiś inny skin do niej, który nie istnieje. To chyba każdy z was kiedyś miał, czyli wykonana misja, misja, którą wykonaliście, już to, co mieliście zrobić, zrobiliście, a dalej wam się pokazuje, jakby była niewykonana. No to też było częste. Zepsute nietoperze Mortisa, to tak dziwnie wygląda i zarazem ładnie wygląda. Patrzcie, one się zamieniły w tak, takie zielone kolorki przy zwykłym Mortisie i ciągle za nim dziwnie latały, nie dało się ich kontrolować. Skiny wychodzące poza ramkę w szafce, gdy sobie sprawdzaliśmy na przykład, jakie skiny mamy do Daryla, tak jak tutaj widzicie, to nagle ich pistolety były tak ogromne, że zasłaniały każdego kolejnego skina i nie było ich widać. Przerywana strefa na showdownie, jak wiecie, no leci ten dym, gdy już gierka się zbliża do końca, no i on nie był na całość, tak jak jest to normalnie w grze, tylko był taki przerywany. Normalnie były miejsca, gdzie tej strefy nie było, a były miejsca, gdzie była. To, że można wylecieć Janet poza mapkę, pewnie wiedzieliście i tu macie tego przykład. <laughs> Też jeden z większych bugów.
Czarownica Shelly za darmo, czyli akcja, o której ostatnio było bardzo głośno, gdy wychodziła Squad Buster Shelly, to dodatkowo niektóre osoby w sklepie miały buga, że mogły odebrać za darmo czarownicę Shelly, czyli halloweenowego skina. Tutaj mamy przecenę na skina do Chestera, yy, niby pisze, że minus pięćdziesiąt procent, że powinien być tańszy o pięćdziesiąt procent, a jego cena jest taka jak jego normalna cena, czyli siedemdziesiąt dziewięć gemów, więc gdzie niby jest ta przecena? Teraz zlagowany Star Drop, pewna osoba miała coś takiego, że jak w niego klikała, to zatrzymał się w pewnym momencie, gdy miał się otworzyć i się nie otworzył. Był też taki bug z błędem tekstur, że postacie zamieniały się całe na białe. Jak wcześniej pokazałem wam czarne postaci, to było też coś takiego z białymi. Nie wiem, czy to znajdę, bo to już było dawno temu, ale wierzcie mi na słowo, że coś takiego było. Hakerzy z K R jeden i z nimi był problem, tak nie do końca można to nazwać bugiem, bo to rzeczywiście były boty hakerów. Ale w pewnym momencie one tak się lagowały, że nie dało ich się wyrzucić z lobby, na przykład jak wam wbijały. To samo tyczyło się zaproszeń u góry, których no totalnie nie mogliście odrzucać, to było takie zbugowane. Niewidzialny skin do Miko. Moi drodzy, gdy wchodziliście sobie do sklepu, była oferta i na jej połowie ekranu był taki różowy kolor. Gdy kupiliście tego skina, to najlepsze jest to, że on był niewidzialny. Normalnie gdy nim graliście, to się nie pokazywał. Tak było w pierwsze parę minut od jego wyjścia. Klan w topce z jedną osobą, czyli klan, który jest wysoko w rankingu, a tak naprawdę pokazuje, że ma tylko jedną osobę. To skąd może mieć tyle pucharków? No, ten bug też długo miał miejsce, ale już zazwyczaj twórcy to naprawili. To patrzcie to, teraz aktualnie mamy tyle ofert z gemami w sklepie. Patrzcie, ile pewna osoba ich miała. Było ich tutaj ewidentnie za dużo, nie wiem skąd ich się tam tyle wzięło. Teraz bug nawiązujący do Omega Boxa, ale nie tylko do Omega Boxa, bo dział się on też w innych skrzynkach, w Mega Boxach, w Brawl Boxach, w Big Boxach i nawet w Star Dropach, czy chociażby w Mega Świniach. W każdym, czym dało się otwierać, ten bug miał miejsce, czyli trafianie wielu takich samych emotek. Zwróćcie uwagę tutaj na screenach. Generalnie, tak jak mówię, Omega Box, Brawl Box, Big Box, wszędzie to było, że niektóre osoby, gdy go otwierały, to zamiast tylko jednej emotki, którą trafiły, to paręnaście razy pokazywała im się ta sama emotka, że niby trafili ją naprawdę dużo razy. Znak zapytania w menu po otworzeniu Star Dropa. Tak pewnej osobie zbugowało się menu, gdy chciała grać i nic z tym nie mogła zrobić. Jakiś taki dziwny znak zapytania się tam pokazywał. Było też zbugowane hiper do Jackie, które tak ciągle migało i zmieniało się tam w środku z takim złotym kolorkiem z fioletowego. Strzały R T w pewnym momencie, gdy też on został chyba usunięty nawet na pewien moment, nie dało się kontrolować jego ataków, bo normalnie nieraz mogliście atakować jego zwykłymi strzałami, tak jakbyście mieli włączonego ulta, a tego ulta nie mieliście włączonego. Zielony Brawl Stars, no co tutaj dużo mówić, po prostu było tu trochę zielono i też tekstury się zbugowały. tysiąc czterysta killi w jednej giereczce. Tak, zobaczcie, to są statystyki pewnej osoby w normalnej grze. Oczywiście no ta osoba nie zrobiła tyle killi, ale był taki bug wizualny, że przez przypadek pokazało się tam, że zrobił on tysiąc czterysta killi ponad. To teraz obczajcie na tego buga w sklepie, gdzie zniknął skin. Normalnie Janet i eight bit fajnie stali, nic się z nimi nie działo, a trzeci skin, który tam powinien być, się zlagował i migały tylko jakieś takie dziwne powiadomienia, nie? Latający Feniks Kruk, z którego to właśnie ten kruk wychodził i w locie było widać tak, jakby było dwóch kruków, widzicie? Było zielone B S, teraz czas na niebieskie B S. Tak, kolejny wizualny bug, gdzie wszystko było na niebiesko. Ucięty skin Baza do połowy to jest też taki klasyczek, którego twórcy przez bardzo długi czas nie mogli naprawić. Działo się to właśnie z tym oto skinkiem i do połowy go nie było widać. To jest najlepsze, spray za zero gwiezdnych punktów. Gdy wchodziliśmy sobie w kolejny spray sportowy i chcieliśmy go kupić, to wyskakiwało tak jakby, że za dwadzieścia dziewięć gemów możecie kupić go normalnie, Ale jak chcieliśmy kupić za gemy, to wyskakiwało tam puste pole. Dopiero jak w nie kliknęliśmy, to, to wyskakiwało tam zero błyskotek. Problem w tym, że jak normalnie kliknęliśmy w te zero błyskotek, to kupowało nam tego oto spraya i pobierało nam te dwadzieścia dziewięć gemów. To może jeszcze dziwny sklep, gdzie w ogóle też większość tekstur się nie wczytała i było widać w sumie tylko obramowania, gemy, monety, tam token doublersy, ale poza tym nie mieliśmy żadnych napisów. Zepsuty celownik podczas gry. Patrzcie, jak wyglądał celownik pewnej osoby, która grała, bo chciała do kogoś strzelić i taki dziwny celownik był. Misja na nieodblokowanych zadymiarzach. Tutaj mamy Greya, gdzie ktoś niby wykonał jakąś misję, że zrobił tam nim bodajże ileś obrażeń, a na dole pisało Unlock Brawler, czyli tak jakby, że trzeba odblokować tego zadymiarza. Podwójna rzadkość Meg, patrzcie, z połowy była trochę legendarna, ale było to przecięte na czerwoną, czyli mityczną rzadkość, więc pierwsza zadymiarka, która była w dwóch rzadkościach. Skin za zero gwiezdnych punktów, nie żartuję widzowie, zobaczcie, to nie są błyskotki. Kiedyś były gwiezdne punkty, one działały podobnie jak błyskotki i był taki bug, że pokazywało się, że tyle on kosztuje. Oczywiście to tylko bug i normalnie kosztował on pięć tysięcy tych punktów, a nie zero. Gwiazdka wczytywania, czyli po prostu taka gwiazdka, która się zlagowała i nie chciała zniknąć z ekranu, mimo że my nawet nie wchodziliśmy do gierki czy coś, to ona i tak cały czas była i się wczytywała. Urwana noga Max, tak, ona miała taką animację, dokładnie tutaj ten skinek, gdzie rzeczywiście wyglądało, jakby jej stopa była taka oderwana od niej. A tutaj gemy, które zmieniły się w pina, no bo zamiast u góry powinno pisać gems, to tutaj pisało pin. Kiedyś było też tak, że część flag można było normalnie napisać na czacie, ale pozostałą część nie dało się, że one się tak lagowały i było to zbugowane. Też możecie kojarzyć, zwłaszcza starsi gracze, dziewięćdziesiąt dwa procent wczytywania ekranu podczas ładowania i dochodziło do tych dziewięćdziesięciu dwóch i w pewnym momencie jakiś czas temu nie dało się dojść dalej. Gierka się nie chciała odpalać, nie chciała dojść do stu procent, zatrzymywała się na dziewięćdziesięciu dwóch. Dwie takie same oferty pod względem ceny, ale jedna z nich jest lepsza. Trochę dziwne, no bo kosztują one tyle samo, a zawartość w jednych, no w jednej tej ofercie jest dużo lepsza. I jeszcze zostały dodane w ten sam dzień do sklepu, mogli to już chociaż w innym odstępie czasowym dać. Żółte oczy Edgara podczas świąt parę lat temu takie miał, teraz oczywiście ma zwykłe białe. Srebrna Pam, której coś się zlagowało i widzimy tam też czerwony element od zwykłej Pamki, a przecież to jest srebrna. Tutaj macie osobę, której nie działało wysyłanie pinów, pokazywało się tylko to białe tło, ta ramka, ale pin w środku się nie pokazywał, ani żadna wiadomość, którą chciała. Dwa identyczne skiny w sklepie, dwie takie same oferty. Czemu twórcy dali ją dwa razy do sklepu? Nie mam pojęcia, to jest ten sam skin w takiej samej cenie. Tutaj macie oferty, w które nie dało się kliknąć, bo była na nich gwiazdka, czyli takie wczytywanie i nieważne ile byście czekali, to i tak ta gwiazdka by się ciągle wczytywała. Jakbyście chcieli ją kupić, tą ofertę, to się nie dało. Tutaj skinek do Pamki, której ktoś zjadł twarz. No tak wygląda, jakby jakieś owady wyżarły jej twarz i był tylko jej obrys. To propos ofert na oficjalnym sklepie Supercell Store, jakiś czas temu też o tym nagrywałem, była oferta z Draco, gdzie mogliśmy ją kupić, ale najlepsze jest to, że osoby, które już wcześniej odblokowały Draco, też tą ofertę znowu mogły kupić na tym sklepie, mimo że już Draco miały. I gdy ktoś go kupił, a już go miał, no to zamiast Draco otrzymywał rekompensatę gemów. Brawl T V, ale na alejce treningowej. Pomyślcie sobie, gracie normalnie alejkę treningową i nagle przenosi was do Brawl T V z arenki treningowej, o co chodzi? Zasłonięta emotka baza, taka trochę zbugowana, jak widzicie. To jest też mocne, że nie dało się w ogóle przelecieć przez kolce na mapie. Nieważne jaką postać braliście, z jakim ultem, to gdy skakaliście przez te kolce, to was cofało i nie mogliście przelecieć. Mamy też zaproszenia do znajomych, których nie da się zaakceptować ani odrzucić i to działo się podczas ostatniej aktualizacji. Zła nazwa Colta. Jak kupowaliście tego mecha skina, to wyskakiwała nazwa Colr zamiast Colt. Ten bug jest mocny i też go bardzo dobrze pamiętam. Miko, gdy wychodził przez pierwszy tydzień, w ogóle nie dało się sprawdzić jego topki zadymiarzy, czyli po prostu kto wbił na nim najwięcej pucharków w topce, nie dało się tego sprawdzić. Zlagowana piłka na Brawlballu pięć versus pięć. Jak graliście właśnie ten tryb, to gdy piłka trafiła obok słupka, to się zaklinowywała i nie dało jej się stamtąd wydostać. Jackie, która jest mitykiem, ale to też działo się oczywiście z wieloma innymi postaciami i w rzadkości zostawały normalne, ale o tym bugu już dużo mówiłem ostatnio, więc nie będę jakoś więcej o nim gadał. Zepsute niki w rankingu, jak wchodziliście sobie znowu w topkę, no to tam nie dało się przeczytać niku nikogo z tej topki, bo były one tak dziwnie rozmazane. Teraz w karnecie mamy star dropy, ale kiedyś były boksy i były też pinpaki, na przykład za ostatni level, jak widzicie, był pinpack, ale co ciekawe, jak już ktoś miał wszystkie piny odebrane na swoim koncie, to zamiast tego pinpaka zamieniał mu się on w megaboxa. Był taki bug, że w rekompensacie dostawał megaboxa zamiast tego pinpaka, więc chyba fajna zmiana. Mamy też Greya detektywa w wersji Noir, którego można było kupić, mimo że nie macie wersji Detektyw Grey. Teraz już się tak nie da. Mamy też tryby wychodzące poza ramkę, no każdy z was kojarzy, że ta ramka się kończy tutaj, a jednak z tego showdowna jeszcze coś wyszło zielonego. I nie mogło tu zabraknąć macki Bonnie, która miała wyjść gdzieś dopiero w sierpniu, a wyszła od razu podczas nowej aktualizacji, przez przypadek twórcy ją za szybko wypuścili. Napiszcie, który z tych bugów według was był najmocniejszy. Ja dziękuję za dotrwanie do końca tego filmu. I na koniec jeszcze legendarny bug, bo jego nie mogłem oczywiście pominąć, specjalnie zostawiłem go na koniec, czyli sto czterdzieści megaboxów w sklepie Brawl Stars za niecałe dziesięć złotych. Tak, przez chwilę był taki bug. Normalnie jeden megaboxik kosztował około trzydzieści złotych, a tutaj za dziesięć mieliście ich aż sto czterdzieści.